Dzień dobry wszystkim. Rozpoczynamy już transmisję naszej sesji. Najpierw przystępujemy do sprawdzenia obecności. Odczytam alfabetyczną listę radnych Rady Gminy i proszę wyczytanych radnych o potwierdzenie swojej obecności. Gdański Andrzej.
Jestem.
Gdański Jerzy.
Jestem.
Grabowiec Danuta.
Jestem.
Grzywna Andrzej. Grzywna Andrzej gdzieś tam był. Grzywna Andrzej.
Jestem.
Konieczny Zbigniew.
Jestem.
Króla Stanisław.
Jestem.
Kulpa Stanisław.
Jestem.
Matuszek Kazimierz obecny. Miś Dorota.
Jestem.
Miś Mariusz.
Jestem.
Nispoń Józef.
Jestem.
Sylwester Różycki. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy piętnastu radnych, czyli są wszyscy, co stanowi kworum, przy którym Rada Gminy może podejmować prawomocne uchwały. Na podstawie artykułu dwudziestego ustęp jeden o samorządzie gminnym otwieram dwudziestą trzecią sesję Rady Gminy Grodzisko Dolne. Witam zaproszonych gości, pana wójta gminy Jacka Chmurę.
Witam, dzień dobry.
Zastępcę wójta pana Mariusza Jasica.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Sekretarza gminy pana Adama Chmurę.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Skarbnika gminy panią Barbarę Jurzyniec.
Dzień dobry.
Dyrektora zespołu do spraw oświaty panią Barbarę Szczęch.
Witam wszystkich.
Dyrektora zespołu szkół imienia Pawła drugiego w Wojsku Dolnym panią Halinę Gdańską.
Dzień dobry.
Pracowników Urzędu Gminy, wszystkich radnych, witam wszystkich sołtysów. Witam wszystkich, którzy dzisiaj oglądają naszą transmisję. Czy ktoś z radnych ma uwagi do treści protokołu z poprzedniej sesji? Jeśli tak, to proszę o podniesienie ręki. Nie widzę y, takich zgłoszeń. Przystępujemy do ustalenia porządku obrad dwudziestej trzeciej sesji Rady Gminy Grodzisko Dolne. Jeśli ktoś z radnych chce zgłosić wniosek w sprawie zmiany porządku obrad, to proszę o podniesienie ręki. Nie widzę takich zgłoszeń. Informuję, że wójt gminy zgłosił dwa wnioski o zmianę porządku obrad. Pierwszy wniosek o włączenie, o włączenie do porządku obrad dodatkowego podpunktu o treści podjęcie uchwały w sprawie dotacji celowej dla jednostki O S P w Grodzisku Górnym. I drugi wniosek o włączenie do porządku obrad dodatkowego podpunktu o treści podjęcie uchwały w sprawie wyznaczenia aglomeracji Grodzisko Dolne.
Wnioski musimy przegłosować bezwzględną większością głosów ustawowego składu Rady. Przystępujemy do głosowania nad pierwszym punktem wójta gminy dotyczącym włączenia do porządku obrad podjęcie uchwały w sprawie dotacji celowej dla jednostki O S P w Grodzisku Górnym. Gdański Andrzej.
Jestem za.
Gdański Jerzy.
Jestem za.
Grabowiec Danuta.
Jestem za.
Grzywna Andrzej.
Jestem za.
Konieczny Zbigniew.
Jestem za.
Kula Stanisław.
Jestem za.
Kulpa Stanisław.
Jestem za.
Matuszek Kazimierz, jestem za. Miś Dorota.
Jestem za.
Miś Mariusz.
Jestem za.
Miś Józef.
Jestem za.
Sylwester Różycki.
Jestem za.
Cigda Andrzej.
Jestem za.
Wojna Alicja.
Jestem za.
Urban Wojciech.
Jestem za.
Za włączeniu było piętnastu radnych. Wszyscy byli za. Wniosek został przyjęty. Przystępujemy do głosowania nad drugim wnioskiem numer dwa wójta gminy dotyczącym włączenia do porządku obrad dodatkowego podpunktu o treści podjęcie uchwały w sprawie wyznaczenia aglomeracji Grodzisko Dolne. Radny Gdański Andrzej.
Jestem za.
Gdański Jerzy.
Jestem za.
Grabowiec Danuta.
Jestem za.
Grzywna Andrzej.
Jestem za.
Konieczny Zbigniew.
Jestem za.
Kula Stanisław.
Jestem za.
Kulpa Stanisław.
Jestem za.
Matuszek Kazimierz, jestem za. Miś Dorota.
Jestem za.
Miś Mariusz.
Jestem za.
Miś Józef.
Jestem za.
Sylwester Różycki.
Jestem za.
Cigda Andrzej.
Jestem za.
Trojnar Alicja.
Jestem za.
Urban Wojciech.
Jestem za.
Za dołączeniem wniosku do porządku obrad głosowało piętnastu radnych. Wszyscy byli za włączeniem tego podpunktu. Po przegłosowaniu tych dwóch podpunktów porządek obrad sesji Rady Gminy Grodzisko Dolne przedstawia się następująco. Sprawdzenie obecności i stwierdzenie kworum, otwarcie sesji, informacja o pracy wójta gminy w okresie międzysesyjnym, ocena działalności szkół w roku szkolnym dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziestego, zapoznanie się z funkcjonowaniem publicznych i niepublicznych zakładów ochrony zdrowia, zapoznanie się z informacjami o wywiązaniu się obowiązku składania oświadczeń majątkowych, podjęcie uchwał w sprawie wyznaczenia aglomeracji Grodzisko Dolne, w sprawie przyjęcia programu współpracy Gminy Grodzisko Dolne z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami, w którym mowa artykuł trzy ustęp trzy ustawy z dnia dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące trzeciego roku o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. W sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez Gminę Grodzisko Dolne i inne organy oraz określenia granic obwodów publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez Gminę Grodzisko Dolne i inne organy od dnia pierwszego września dwa tysiące dwudziestego roku.
W sprawie przyjęcia założeń do planu zaopatrzenia w ciepło, energię elektryczną i paliwa gazowe dla gminy Grodzisko Dolne na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Aktualizacja w sprawie wyrażenia zgody na odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umowy najmu nieruchomości stanowiącej własność gminy Grodzisko Dolne. W sprawie obniżenia ceny skupu jednego kwintala żyta przyjmowanego jako podstawa obliczenia podatku rolnego na obszarze gminy Grodzisko Dolne w roku dwa tysiące pierwszym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym, w sprawie zaciągnięcia zobowiązania ponad budżet na rok dwa tysiące dwudziesty na zadania pod nazwą Remont drogi gminnej za pocztą w Grodzisku Dolnym, w sprawie dotacji celowej dla jednostki O S P w Grodzisku Dolnym, w sprawie dotacji celowej dla jednostki O S P w Grodzisku Górnym, zmieniającą uchwałę numer jedenaście łamane przez siedemdziesiąt cztery przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Grodzisko Dolne z dnia dwudziestego siódmego września dwa tysiące dziewiętnastego w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi leżajskiemu na wykonanie zadania pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej Wólka Grodziska, Kopanie Żołyńskie, miejscowości Wólka Grodziska, Grodzisko Górne, Zmysłówka. W sprawie dokonania zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące dwudziesty i w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy. Punkt ósmy. Sprawy różne i wolne wnioski. Punkt dziewiąty. Zamknięcie sesji. Przechodzimy zatem do realizacji porządku obrad. Punkt pierwszy i drugi został zrealizowany. Przechodzimy do punktu trzeciego. Proszę pana wójta o przedstawienie informacji o swojej pracy, o swojej pracy w okresie międzysesyjnym. Proszę pana wójta.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. W okresie sprawozdawczym przygotowano kolejny pakiet gminny dla wszystkich gospodarstw zawierający Gazetę Grodziską, cztery maseczki jednorazowe oraz kopertę życia. Koperta życia to formularz z informacjami o stanie zdrowia, przyjmowanych lekach, przebytych chorobach, który po wypełnieniu należy zapakować do koperty foliowej i umieścić na najwyższej półce drzwi lodówki. Lodówkę trzeba oznakować zewnętrznie naklejką lub magnesem, aby służby medyczne wiedziały, gdzie znajduje się koperta życia. Pozwoli to szybko uzyskać podstawowe informacje o stanie zdrowia, aby postawić wstępną diagnozę. Szacuje się, że dzięki kopertom życia uratowano już w całej Polsce co najmniej kilkaset osób. Zachęcam do jak najszybszego wypełnienia koperty życia. Przy okazji informuję, że urząd posiada jeszcze kilkaset egzemplarzy, o które można poprosić. W przypadku większej liczby chętnych z danego gospodarstwa do wypełnienia koperty życia można również wykonać ksero formularza koperty informacyjnej, karty informacyjnej, który po wypełnieniu należy zapakować do tej samej koperty foliowej. W takiej sytuacji należy również zrobić ksero dowodu osobistego i spiąć go z formularzem, aby służby medyczne łatwo zidentyfikowały dane medyczne z właściwą osobą. Z nowych inwestycji drogowych, o które gmina zabiegała składając wniosek w ramach Funduszu Dróg Samorządowych, zostanie zrealizowany remont drogi za pocztą Kormanice o długości pięćset metrów. Koszt inwestycji na podstawie najtańszej oferty w postępowaniu przetargowym wyniesie dwieście dziewięćdziesiąt dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt osiem złotych, z czego sto siedemdziesiąt pięć tysięcy czterysta trzydzieści trzy złote to środki funduszu i sto szesnaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt pięć złotych to wkład własny gminy. Zadanie zostanie zrealizowane do końca sierpnia przyszłego roku. W ramach jesiennej edycji Gminnego Programu Wspierania Uzdolnionych Uczniów złożono sto siedem wniosków i wszystkie zostały pozytywnie rozpatrzone. Komisja stypendialna przyznała osiemnaście nagród pierwszego stopnia w kwocie po pięćset złotych, dwadzieścia dziewięć nagród drugiego stopnia w kwocie po trzysta złotych i sześćdziesiąt nagród trzeciego stopnia w kwocie po dwieście złotych. Suma nagród wyniosła dwadzieścia dziewięć tysięcy siedemset złotych. W edycji wiosennej wykorzystano trzynaście tysięcy czterysta złotych, co razem daje kwotę czterdzieści trzy tysiące sto złotych. W tym roku nie przeprowadzono uroczystego rozdania nagród w związku ze stanem epidemii. Nagrody zostały przelane na podane rachunki bankowe. Dziękuję.
Dziękuję. Przechodzimy do punktu następnego. Ocena działalności szkół w roku szkolnym dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Informacje otrzymaliście Państwo w materiałach przesłanych na sesję. Tutaj pani, teraz proszę o zabranie głosu panią dyrektor do spraw oświaty Barbarę Szczech i przedstawienie takiej krótkiej informacji. Jeżeli będą pytania, to proszę radnych, żeby też te pytania zadawali.
Panie Wójcie, Wysoka Rado, Panie Przewodniczący. Informacja o stanie realizacji zadań oświatowych Gminy Grodzisko Dolne w roku szkolnym dwa tysiące dziewiętnasty na dwa tysiące dwudziesty. Wynika to z, z artykułu siódmego ustawy o samorządzie gminnym, którym jest zapisane, że gmina zaspokaja zbiorowe, potrzeby wspólnoty w zakresie edukacji publicznej i to należy do zadań własnych gminy, a także prawo oświatowe, które wskazuje, że gminy, do zadań gminy należy zakładanie, prowadzenie przedszkoli, szkół podstawowych, zabezpieczenie bazy lokalowej, zabezpieczenie kadry, a także karta nauczyciela, w której wymienione są zadania stanowi- stanowienia o wysokości niektórych składników wynagrodzeń nauczycieli, wspierania nauczycieli w procesie dydaktycznym. Na terenie gminy funkcjonuje szkoła podstawowa w Grodzisku Górnym i w Grodzisku Dolnym, prowadzona przez gminę. Pozostałe szkoły, szkoła podstawowa w Opaleniskach, szkoła podstawowa w Laszczynach, szkoła podstawowa w Chodaczowie i szkoła podstawowa, społeczna szkoła podstawowa w Wólce Grodziskiej były prowadzone w, w roku objętym tutaj sprawozdaniem przez stowarzyszenia. Na terenie gminy także funkcjonuje przedszkole samorządowe w Grodzisku Górnym i w Grodzisku Dolnym prowadzone przez gminę, natomiast w miejscowościach Opaleniska, Laszczyny i Chodaczów funkcjonują oddziały przedszkolne w szkołach podstawowych prowadzone przez stowarzyszenia. Natomiast w Wólce Grodziskiej funkcjonowało przedszkole w Wólce Grodziskiej, prowadzone także przez stowarzyszenie. W zakresie obiektów tutaj i wyposażenia szkół, stan techniczny i funkcjonowanie budynków oświatowych należy uznać za dobry, co jest rezultatem stałych i znacznych nakładów finansowych czynionych od wielu lat. Baza jest uzupełniana na bieżąco. Z informacji, które przekazywali tutaj dyrektorzy, przekazuję, że w tym roku, w roku w poprzednim roku szkolnym przeprowadzono drobne, przeprowadzono remonty w, w Grodzisku Dolnym, a natomiast w Grodzisku Górnym została oddana do użytku siłownia zewnętrzna i plac zabaw. Szkoły są bardzo dobrze wyposażone w sprzęty wymagane do pracy zdalnej. W tym roku jeszcze uzupełniane były poprzez programy Zdalna Szkoła i Zdalna Szkoła Plus. <clears throat> Szkoły posiadają zarówno komputery, laptopy, projektory, odtwarzacze, tablice interaktywne, a także dobrze wyposażone Biblioteki szkolne. W zakresie zapewnienia kadry pedagogicznej, tutaj w tych dwóch szkołach zatrudnionych jest sześćdziesięciu dziewięciu nauczycieli i dwudziestu czterech pracowników administracji i obsługi z podziałem na etaty w szko- zespół szkół w Grodzisku Dolnym etatów przeliczeniowych to jest dwadzieścia osiem i dziewięćdziesiąt dziewięć, to stanowią nauczyciele, natomiast dwanaście etatów stanowi administracja i obsługa. W zespole szkół w Grodzisku Górnym dwadzieścia sześć i sześćdziesiąt pięć dziesiątych etata stanowią nauczyciele i dwanaście to są etaty administracji i obsługi. Nakłady na doskonalenie zawodowe nauczycieli w latach dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziestego w zespole szkół w Grodzisku Dolnym wynosiły cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt dwa i czterdzieści groszy, natomiast plan na rok dwa tysiące dwudziesty obejmował jeszcze siedemnaście tysięcy sto pięćdziesiąt złotych. W zespole szkół w Grodzisku Górnym w roku dwa tysiące dziewiętnastym osiem tysięcy pięćset siedemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt jeden złotych, plan na dwa tysiące dwudziesty osiemnaście tysięcy. Tutaj y, nauczyciele posiadają kwalifikacje do nauczania dwóch przedmiotów, a także już bardzo dużo nauczycieli posiada także kwalifikacje do nauczania trzech przedmiotów. Stopnie awansu zawodowego nauczycieli. Nauczycieli kontraktowych jest pięciu, mianowanych sześciu, dyplomowanych pięćdziesięciu ośmiu. Poziom nauczania wynik, określany jest także na podstawie sprawdzianów wewnętrznych, zewnętrznych, konkursów, udziału tych uczniów w konkursach i tutaj przedstawię jeszcze szczegółowe wyniki egzaminów ósmoklasista, ośm, przepraszam, ósmoklasistów przeprowadzone w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku. I tak, w szkole podstawowej w Grodzisku Dolnym język polski na jest to stanin czwarty, matematyka stanin szósty, język angielski stanin czwarty, szkoła podstawowa w Grodzisku Górnym, język polski stanin piąty, matematyka stanin siódmy, język angielski stanin piąty. Sukcesy uczniów tutaj zostały przekazane tutaj informacje też od dyrektorów.
Myślę, że też te wszystkie sukcesy są zawsze opisywane w naszej gazecie lokalnej, także na, na ten moment y, y, pominę ten temat. Gdyby tam ktoś miał jeszcze jakieś pytania, to poproszę w dalszej, w dalszej części. W zakresie wspierania tutaj pracy wychowawczej realizowane były zajęcia wspomagające pracę wychowawczą i tak zajęcia z uczniami, wychowankami, były to zajęcia logopedyczne, opieka świetlicowa, praca biblioteki szkolnej, zajęcia wyrównawcze, konsultacje nauczycieli, nauczyciele wspomagający dla uczniów niepełnosprawnych, opieka higieniczna, zajęcia rewalidacyjne, zajęcia korekcyjno-kompensacyjne, zajęcia wczesnego wspomagania rozwoju, zajęcia sportowe i zajęcia językowe. W szkole w Grodzisku Dolnym realizowane są projekty unijne i tak Erasmus w stronę dziecka o specjalnych potrzebach edukacyjnych, projekt realizowany od drugiego września dwa tysiące dziewiętnastego do pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Szkoła Przyszłości od pierwszego listopada dwa tysiące dziewiętnastego do trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Metoda projektu naszym sposobem na wyrównywanie szans edukacyjnych w ramach programu Power i ten projekt był realizowany od pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. W szkole, w zespole szkół w Grodzisku Górnym realizowany był projekt unijny Erasmus, Europeizacja poprzez rozwój i projekt był, rozpoczął swoją działalność od dwudziestego października dwa tysiące dziewiętnastego do dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W ramach programu Power wyrównywanie szans społecznych w oparciu o naukę języków obcych i robotykę od pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku do trzydziestego pierwszego września dwa tysiące dwudziestego roku. Realizowane były także programy profilaktyczne, mediacja sposobem na przeciwdziałania przemocy rówieśniczej, zachowaniami problemowymi, program profilaktyki ogólnej w klasach od jeden do trzy prowadzony przez Centrum Szkoleniowe Terapeutyczne SELF we współpracy z Sanepidem Czyste powietrze wokół nas, bieg po zdrowie, trzymaj formę, nie pal przy mnie proszę.
Inne program, projekty to w Zespole Szkół w Grodzisku Dolnym i Górnym, Szkolny Klub Sportowy, animator sportu szkolnego, lokalny animator Orlika, wszechstronna działalność charytatywna w szkolnych kołach Caritas i mediacja rówieśnicza w szkole. Wspieramy język żyrafy, stawiamy na mediację we współpracy z poradnią psychologiczno-pedagogiczną w Leżajsku. Wsparcie uczniów i tak realizacja obowiązku określonego w artykule trzydziestym drugim ustawy Prawo oświatowe, zapewnienie dowożenia i refundacji rodzicom wydatków związanych z dowożeniem do szkół uczniów niepełnosprawnych i zamieszkałych w znacznym odległości od szkół. I tutaj z dowożenia skorzystało dziewięćdziesięciu sześciu uczniów. Nakład to kwota czterdzieści siedem tysięcy siedemset osiemdziesiąt trzy złote i dwadzieścia dziewięć groszy. W tym było sześcioro uczniów niepełnosprawnych oraz trójka uczniów niepełnosprawnych, którym, których dowozem zajęli się rodzice i zwrócono im koszty dowozu do szkoły samochodem ich własnym osobowym. W zakresie stypendium socjalnego to jest artykuł dziewięćdziesiąt d ustawy o systemie oświaty wspomagania uczniów w formie stypendiów szkolnych i stypendium szkolne przyznawane było w kwocie dwieście czterdzieści osiem złotych miesięcznie od września do grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku i sto siedemdziesiąt złotych miesięcznie od stycznia do czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. Ze stypendium skorzystało trzydziestu pięciu uczniów, dwadzieścia cztery ze szkoły podstawowej, jedenastu uczniów ze szkół ponadpodstawowych, jeden uczeń z innych szkół. Nakłady finansowe wyniosły sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia cztery złote. Stypendia wójta dla uzdolnionych uczniów z gminy Grodzisko Dolne. Wójt przedstawił przed chwileczką te informacje. Tutaj jeszcze ważnym zadaniem jest kontrola spełniania obowiązku szkolnego, obowiązku nauki. Obowiązek szkolny jest realizowany w szkołach podstawowych i ten, tym zajmują się dyrektorzy szkół, w obwodach których mieszkają uczniowie. I w roku szkolnym dwa tysiące dziewiętnastym dwa tysiące dwudziestym w zespole szkół w Grodzisku Dolnym sto dwadzieścia jeden uczniów Spełniało obowiązek szkolny w innej szkole, w tym dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć poza granicami kraju. W szkole w Grodzisku, pomyliłam, przepraszam bardzo, w szkole w Grodzisku Dolnym sto dwadzieścia jeden uczniów spełniało ten obowiązek po, poza szkołą, natomiast w szkole w Grodzisku Górnym sto czterech uczniów spełniało obowiązek szkolny w innej szkole, w tym trzydzieści sześć poza granicami kraju. Do obowiązków wójta gminy należy kontrola spełniania obowiązku nauki przez młodzież w wieku od piętnastu do osiemnastu lat zamieszkałych na terenie gminy i liczba uczniów zobowiązanych do spełnienia obowiązku nau-, nauki to sto pięćdziesiąt dziewięć uczniów. W zakresie, jak wcześniej wspominałam, realizowane były zajęcia wczesnego wspomagania z rozwoju i tak w Grodzisku, w zespole szkół w Grodzisku Dolnym było jedno dziecko objęte wczesnym wspomaganiem.